I macie cały zestaw, wystawiacie najpierw od lewej, czyli od wody i robimy coś takiego. Tutaj otwarte, jeżeli robicie ten cały set, otwarte dłonie, nie spięte, tylko otwarte. I robimy do góry, staniemy, napięcie i drzewo. Teraz cofamy się do tyłu i przekręcamy trzustkę. Opada. Przód. Teraz hi. Hi. Serce, nie? Serce, czyli ogień. Z tego, co mamy po ogniu?
Po ogniu metal.
Dokładnie. Ale tu w tym ćwiczeniu, popatrzcie, tutaj będzie człaj. Człaj, człaj, tu i teraz. Teraz opuszczam, opuszczam. Patrzcie, teraz opuszczam, trzymam, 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 trzymam. Tu, opuszczam. I teraz stąd woda. Tu jest odwrotnie, nie? Bo chodzi o to ścięcie. Tak. I robicie